No witam, ziomki, ziomale. Teraz tak, mam 46 energii, jak to przystało na mój 14 mały poziomek, więc mogę sobie zagrać kilka razy na planszy, którą już chyba opanowałem. O, jak fajnie! Wyczyściłem rejestr, wyczyściłem syfy z kompa. I mi pamięta planszę. No to jednak wina była, kurczę, komputera, a nie gry. Bo mi przedtem pamiętało jakąś głupią planszę gdzieś na końcu, a teraz elegancko się ładuje. Dobrze, może wystarczyło po prostu pamięć podręczną wyczyścić, ale ja wyczyściłem wszystko, rejestrem się zająłem. No i tak. Tą planszę mam opanowaną w miarę. I pojedziemy kilka. A gdzie są mrówki? Ja pierdziu. Ale jadę mask. O kurde, ale mi się trafiły. Ale tukan wiem gdzie jest, to wiem gdzie jest. Sweet potatoes. Czy ja pierdziu. Słodkie pomidory, ja nie wiem gdzie są. O, chyba tutaj. Gold nuggets. Gold nuggets. Złoto. No, ale trudne mi się trafiły, ja nie mogę. Shears to były te nożyce. Crossbow. Czy ten crossbow tutaj był? O. Ale tych rzeczy to ja nie wiem. Mrówki, czy ktoś widzi mrówki? Bo ja mrówek nie widzę. Dobra, podpowiem sobie. To jest ten gold nugget, rzeczywiście. Złoty, złoty coś tam, ja nawet nie wiem, co znaczy nugget. Jadę mask. Maska, maska, maska jakaś, tak? To nie będzie to na pewno, to może być to, ale to nie jest maska, ta. To będzie ta maska i ja ją już miałem kiedyś. I te mrówki to ja już poczekam, nie chcę tracić punktów za trafienia. Już tak straciłem 5000. Poczekajmy chwilkę. Mróweczki. Ja, ale głupie mrówki. Mrówki z liściami, no dobra. Strasznie malutko punktów jak na piąte trofeum. Raz, dwa, trzy, cztery, tak, piąte. Ale może pójdzie lepiej następnym razem. Dostałem takie kurcze słowa, których nie miałem wcześniej. Arrowhead to jest to, Quill to będzie te piórko, to jest to, Sweet Potatoes, o właśnie były przedtem. Złoty topór to jest tutaj, Booker Shield to jest ta tarcza, White Flower, nie miałem jeszcze białych kwiatków.
Czy ktoś widzi białe kwiatki, bo ja nie. Ale ladle to będzie ta cholerna ta. To będzie żaba. No, ladle, chochla znaczy się. A teraz te białe kwiatki. Jest rzeczywiście mały biały kwiatek. Mały biały kwiatek. Bo to był flower, a nie flowers. Lubię tą grę, spodobała mi się, wciągnęła mnie. Wciągła chciałem powiedzieć, ale to chciałem tak specjalnie powiedzieć. Wciągła. Ja sobie lubię mówić tak. Krab to już na początku miałem kraba, jest. Crossbow to jest ta cała kusza. Gdzież ten skorpion był, bo zapomniałem. A może nie miałem Golden Axe, przynajmniej wiem gdzie jest. To jest Jelender. Skorpion, masakra, gdzie jest ten skorpion? Decorative Plate, Halberd. Halabarda, o wow. To jest to. Pirania, no to tutaj siedzi na górze. Tak dziwnie. Decorative Plate, Scorpion i Blue Journal. O, to będzie journal. Jeszcze tego cholernego skorpiona chciałbym znaleźć. Albo Decorative Plate. To myślałem, że to będzie Decorative Plate. No dobra, podpowiem sobie. Ja przecież skorpiona już miałem kiedyś. Jest tutaj rzeczywiście. I teraz ten dekoracyjna. Jakaś taca czy coś takiego. Gdzież to może być? Gdzież to może być? Gdzież to może być? Nie wiem! Kurde. Szło mi lepiej wczoraj, kurde, dzisiaj rano świeży mózg obudzony i kurde, jakoś tak. W ogóle trafiały mi się słowa jakieś takie, kurde, kichowate, kurde, w ogóle, no, nie wiem. Szybciej, szybciej, no. Nie miałem tego nigdy, tego decorative plate. Skąd mogłem wiedzieć, że tutaj? Kichowato idzie, jeszcze będę musiał mieć dużo, dużo energii, żeby te piąte odznaczenie zdobyć. Dobra. Jeszcze 19 energii, jeszcze dwie gry przede mną. Play again. Jeszcze mam energię zresztą, kurczę, od znajomych. Dajemy. Emerald Necklace to jest stare, wiadomo, pirania jest tutaj, zatruta żaba, tukan, o, owl, nie wiem co to jest owl, ale awokados jest tutaj, wykonanie zrobienie popcornu, proszę bardzo. Boa Constrictor to jest ten boa tutaj, Vampire Bat to jest ten nietoperzyk i Dragonfly to... Czekaj, przecież to Dragonfly to jest ważka. A ja jeszcze ważki nie miałem. O, lewcia. Nie no, gdzie tutaj jest ważka?
Dragonfly, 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 Dragonfly. Ślepy jestem, pewnie już wszyscy widzą ważkę, gdzie jest. A ja ważki nie widzę. <laughs> Tu jest. I teraz sobie podpowiem. A o, to jest sowa, tak? A ja nie wiedziałem. Bo ja angielski znam tak kijowo. Poszło, że tak powiem, średnio. Rekord miałem dużo lepszy. I no, co ciekawe, rekord miałem na drugim odznaczeniu. To tak szybko się kończy to odznaczenie. 434 tysiące ponad miałem. Jeszcze ostatnia, może pójdzie lepiej. Agawę kaktus to już wiem, to zrobienie popcornu, proszę bardzo. Mapa to oczywiście jest tutaj, ten Marczok Ryfl to jest tu. Puder, flask, kurde, to była taka ta, to był, dobra, królika klikniemy, bo, o, straciłem punkty. Dobra, jadę necklace, to było to, tak? O cholera, to nie to. To jest jakiś inny necklace. Chainmail. Znowu kijowo poszło. Puder flask. To była jakaś flaszka z pudrem, ale to było gdzieś tutaj. No właśnie. Tak dużo, a ja nie wiem. Dobra, będzie dłuższy filmik. To jest ten kurde cholerny puder flask. Nigdy nie wiem gdzie. Wiedziałem, że gdzieś w tej okolicy. Jadę necklace, to jest tak. Necklace, ale nie ten. Czyli... A może to tylko? Nie, nie to. Tu jest. Jeszcze jakaś kapybara i chainmail, chainmail, chainmail. To nie będzie to tarcza. To jest jakaś dziwna tarcza, to jest Majan, coś tam. Mam podpowiedź. Kurde, tego cholernego kapybara nigdy nie mogę zapamiętać, bo nie wiem, co to jest. Jakiś kurde rosomak albo co. I jeszcze coś tutaj. Wszyscy już pewnie wiedzą, gdzie ten chainmail jest. Aha, ja już wiem tutaj. Przypomniało mi się. Ale to nie koniec, bo ja jeszcze energię mam od znajomych. Więc wyjdę, ale jeszcze wejdę, nie? Jeden energii jest, ale sru.
Jejku, znowu jakieś facebookowe gówna wyskoczyły. Wiedziałem. I znowu jeszcze coś mnie czeka. Wiedziałem. Jeszcze coś wyskoczy. Aha, no to już. Ale nie będę klikał, bo jeszcze mi zminimalizuje. Inwentory. Mam od znajomych pełny zestaw energii. Srus, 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 srus. Wykorzystam sobie wszystko. No. Przecież kliknąłem to, a to muli. Dźwięki mulą. No pewnie dlatego, że cache miałem wyczyszczony. I jedziemy jeszcze dwa razy. Silver ingot to było to. Jeweled Rosary. O, make popcorn się pojawiło. Hatchet to wiem, że tu jest toporek. Gold disc jest tutaj. Krab, no to wiadomo, że tu. Tukan sobie siedzi tutaj. Pochodnia jest tutaj. Ona się nie pali i dlatego mnie zmyliła kiedyś. Tortillas to jest to. O, za t, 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 t. I jeszcze se podpowiem. O masakra, źle kliknąłem. Jeweled Rosary. Przecież to są nożyce, to już było. A ja w nożyce kliknąłem. No tak, mogłoby być lepiej. Jak na takie moje umiejętności już, że tutaj do planszę opanowałem mniej więcej. I jeszcze jedna gra. Ostatnia już teraz. Bo już później będę musiał wyjść z gry, żeby zdobyć więcej. Golden Eggs. Parrot to jest papuga. To jest ta muszla. Scallop Shell Bowl. Ladle to jest chochla. Deer to będzie jelonek. Gold Necklace. Gold Necklace. A gdzie jest Gold Necklace, cholera? Dobra, Decorative Plate to będzie to, bo to już było. Wooden Basket pamiętam. Tutaj. Silver Ingots tu. I sobie podpowiemy, gdzie ten Gold Necklace jest. To jest to? No, nie domyśliłbym się. Tak, punkty gorzej niż za poprzednim razem. Czyli poszło tak raczej średnio, a czasami nawet miernie. Bo ja czasami jadę po 400 tysięcy co chwilę, a teraz kurczę coś tak kijowo. No, a tak w ogóle sobie tutaj troszkę porządek porobiłem. Drzewko oczywiście kasuję oczywiście przy każdym otwieraniu. To drzewo jeszcze do skasowania.
Tak. No i tak, jeszcze będę musiał sobie tutaj te drzewko tutaj dorobić, bo grałem na raty na każdą planszę i tego drzewka nie zrobiłem, bo tutaj mam trzy albo tak, trzy odznaczenia zrobiłem. Trzeba zrobić czwarte i piąte. Ja tak gram, że tutaj ten wiatrak odkryłem, jeszcze go w ogóle nie robiłem. Też jest jedna taka plansza. A na razie chcę robić te plansze, które tutaj są. Tą ukończę, to może zrobię to drzewko teraz. Do końca. Nauczyć się muszę od nowa, bo dawno nie grałem na drzewku. No i tak, żeby nie przedłużać, żeby filmik nie był za długi, to będę kończył. A next time, następnym razem może nakręcę coś z czołgów, bo może dzisiaj sobie zagram jeszcze dzisiaj coś puszczę na YouTube. A tak, to mi tam kolega XP, drugi kolega XP i coś idzie do przodu, bo przynajmniej tyle. Bo ja nie grałem już chyba z 3 dni w czołgi. No. A w ogóle to kręcę, frapsa mam na 20 FPS, a mi się tutaj spada do 15 FPS-ów ta gra. Taka przeglądarkowa głupia gierka, a FPS bardziej spada niż w czołgach. No. Dobrze. Dziękuję. Można, jak to ma ochotę, to subskrybować. Jak to nie ma ochoty, to nie subskrybować. Jak to ma ochotę, to komentować. Jak to nie ma ochoty, to też musi komentować, bo ja lubię komentarze. <laughs> No. Cześć.